Nagrody Darwina, część kolejna. 12 października 2001 rok, Finlandia. Dzisiejsza historyjka będzie o grupce znajomych, którzy wyjechali sobie na weekend. Ale jak to zwykle bywa podczas spontanicznych wypadów z kolegami, znajomymi, może coś pójść nie tak. I w tym momencie jedna rzecz poszła nie tak. A mianowicie podczas jazdy na autostradzie auto im zgasło. Okazało się, że nie zatankowali go. Nasi bohaterowie bardzo długo czekali na jakąś pomoc na tej autostradzie. Próbowali zatrzymać auta, żeby ktoś z nimi podjechał na CPN, bo CPN był dość daleko, ale bezskutecznie. Jeden z tej grupki już w pewnym momencie tak się zdenerwował, że wyszedł na środek autostrady. Wszyscy reszta go próbowała odciągnąć, żeby jakieś auto przejeżdżające go nie przejechało, ale on powiedział, że co wy, przecież tu jest tak spokojnie, że mógłbym się zaraz tu położyć spać. I oczywiście walło go w tym momencie sportowe Audi i